Cześć! Dziś prosty deser do przygotowania dosłownie z kilku składników. Zaczynam od zmiksowania mleczka z wiórkami kokosowymi i z odrobiną wanilii. Miksuję tak, żeby wiórki rozdrobnić. Następnie dodaję nasiona chia, łączę, przekładam do pucharków, mieszam co jakiś czas. Po mniej więcej dwudziestu do trzydziestu minutach nasiona napęcznieją. Dodaję po łyżeczce powideł śliwkowych, bez cukru oczywiście. Następnie pokrojone orzechy, u mnie pekan i laskowe. Teraz rozpuszczona czekolada połączona z dwiema łyżkami mleczka i deser gotowy. Prosty, bardzo pożywny i smaczny. Polecam. Więcej prostych przepisów znajdziesz na saganek kropka p l oraz w moich e-bookach. Pozdrawiam. Do następnego razu. Pa!